Cześć, witajcie w drugim, y, drugiej części drugiego odcinka, w którym budowaliśmy dom. Mm, no, tak jak w opisie tamtego, pierwszej części wpisa-, napisałem, e, skończył, skończyło mi się miejsce na dysku, no i musiałem skończyć nagrywać, znaczy samo mi włączyło nagrywanie i byłem zmuszony e, obrobić e, tamto, co nagrałem, wrzucić, zrobić miejsce na dysku, dopiero teraz nagrać. No, jak widzicie, no już troszeczkę zrobiliśmy w tym domku. Myślę, że ładnie wyszło. No i później z czasem może byśmy tutaj coś tam z boku dobudowali, jakieś tak... No, tak czy siak dobrze to wyszło i tak jak właśnie chciałem. No, tak myślę, że... No kurczę, co by tu jeszcze zrobić? No okna by trzeba było zrobić, tak, zrobiłem tutaj. Już się piekło niby. Mhm. Dobra. Przytopiło się całe morze, starczy. Dobra. czterdzieści osiem szkieł, szkiełeł, może starczy. Dobra. Z przodu już takie będą okna, tutaj nie wiem, może z boku będzie takie jedno duże, bo tam może zamuruję tą ścianę, bo tak nie za bardzo, a tutaj jest fajny widok nawet. Dobra, tutaj, tutaj to zamurujemy. Jakieś będą może fajne, nie wiem, jakieś obrazy wstawię, coś. Eee, tutaj, tutaj też nie wiem, może ewentualnie jakieś małe, małe, małe okienko. Tam, tutaj. O. O, trudno, trudno. Tutaj. Trzeba dalej. Pach, pach, pach. No, o no! Ale fail. Potrójny fail. Tak, czy nie bije? Dobra. Pa, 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 pa. Ja wiem. Kurde. Dobra.
Wyszło porówno. Równo? Tak. Nie, ale nie za ładnie. Dobra, zbijemy jeszcze tutaj ten kawałek. No, ale to ma być, to ma być perfekcyjny dom. To ma być perfekcyjny dom. Dobra. Tak, tak. Dobra, tak może być. Eee, to tutaj... Aha, tak. Teraz przeniesiemy sobie te T. T. Eee, weźmiemy piecyk. Nie gram na pismo, tak? Nie gram, nie gram. Dobra. Mm. Piecyk, piecyk. Dobra. Postawimy to na razie, nie wiem, gdzieś tutaj takie fajne, bo tak nic tu nie ma. A łóżeczko jakoś, nie wiem, na razie gdzieś. <laughs> Mam problem, gdzie położyć łóżko. O, tak, tutaj położę. I tutaj zaraz bym zrobił. Okej. Tak, na, na, na razie takie małe, bo nawet nie mam. O, to dobra, przypalimy zaraz. Upieczemy w sensie. To. Dobra. To sobie wpakujemy to tak, to, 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 to. Mm. Nagrywa się? Tak, nagrywa się. Hmm. Może nie będziemy seedów wkładać, bo się przyda, ale tak myślę, może byśmy zrobili jakoś, nie wiem, na dole taką farmę. By było też ciekawiej. Myślę, że na początek tutaj będzie lepiej. Tak, będzie taki fajniejszy. A to bym musiał znowu nazbierać drewna. E, dobra, to tutaj niech się przepala. Tutaj zobaczmy co jeszcze. Możemy to rzucić. Dobra. By wypadało jakoś tu pozbierać jak coś drewna jakoś, yy, żeby mieć drewno. Dobra, zbijemy to ładnie. Raz, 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 raz. Mało tego wyszło. Dobra. A tak szybciutko to zrobimy. Tak, tak. E, co ja miałem zrobić? Dobra, moment. Przypali się, przypali, przypali, przypali. Nie. O, zmienili. Bo zawsze było gdzieś tak e, sześć siódmych i się zgas zgasało to i nie było. No, zaraz wsadzimy, to już będzie wszystko zrobione. Pach, pach, pach. Dobra. Nie, to jedzonko sobie tu zostawimy. Możemy tutaj dać.
Szyby wstawimy tu. Niepotrzebne na razie, o, i to też wstawimy. Łóżeczko damy na początku, na razie tutaj. No, dobra. Ej, a da się upiec. Nie da się. Też nie. Boże, co ja próbuję zrobić? Dobra. To może zrobimy sobie... Yy, nie, czy mam tyle potków, ale dobra. E, najpierw zrobimy tak. Mm, okej. Tam zero to. Oj, nie położyłem. Dobra. Może nam się uda tyle zrobić. Może, może nam się uda, może. Dobra. <laughs> Nie wiem, czy tyle będzie. Tu jest jeszcze dodatkowe dwa. Tak, może się uda jakoś to zrobić. Najwyżej się coś jeszcze wymyśli. Nie wiem, tak? Czy tutaj? Nie, tak będzie fajnie. O, o super wyszło mi. Ekstra. Ekstra wyszło. Ale to nudne. Dobra, idziemy na hardcora. Idziemy na hardcora, będziemy bić te. Ej. Gdzie są jakiekolwiek potwory? Aha! O, tu są, dobra. I też... Już biegną do mnie. Też tak myślałem, żeby zrobić e, tam, nie? Co widzicie, są te drzewa takie. Żeby tam jakiś sad zrobić. Weźcie jakiś fajny sad. Taki, wiecie, drzew. Tak przynajmniej będzie, wiecie. Jakoś to tam się oświetli, przynajmniej nie będą się tam spawnował. Ja pier... Jezus Maria. Jezu. Jezu, nie. Jezu. Ale dobra. I po prostu byśmy tam jakoś...
O, fajnie. No i o to właśnie chodziło, żebym miał te e, kości. Będzie fajnie, jeżeli chodzi o drewno. No i tak, jeżeli chodzi o ten sad, to fajnie będzie, bo e, jakoś to oświetlimy, ogrodzimy płotkami, co prawda płotków będzie potrzebne pewnie z... Nie wiadomo, o, jaki dźwięk. Nie przyzwyczaiłem się do tego jeszcze. Przynajmniej będzie... Mm, oświetlimy to jakoś. Nie będą się tam po pierwsze spawnowały ani moby. W ogóle nie będą się spawnowały potwory. To po pierwsze. A po drugie, będzie o tyle dobrze, że no będzie, no, jakoś to tak zrobimy, żeby było dużo tych drzew. Wiedziałem, że wyląbię. O, wpadłem? Z, z kim? Dziwne. No tak się zrobi, żeby po prostu jakoś tak symetrycznie wyglądało. I będzie tak podzielone, że na brzozy, na te sosny i na inne. I te zwykłe, o. No, bo są raz, dwa, trzy, cztery, bo jeszcze jest dżungli. No to dżungl-, dżunglowe to by się gdzieś poszło na dżunglę, jakby się znalazło. By się wzięło kilka sadzonek i by się tak zrobiło fajnie, żeby to, wiecie, jakoś było fajne. Dobra, mamy cztery te powdery. Eee, co by tu... Tutaj dołożymy, kurczę, dużo. Dobra. No bo jak na razie tutaj musiałem, cały czas sadziłem, jak widzieliście na poprzednim odcinku, sadziłem cały czas y, y, drzewa tutaj, nie? Przed tym. Przed domkiem, żebym nie musiał za dużo latać i... Może co ja robię? Chociaż nie, dobrze zrobiłem. Jezu! Ach. Już tu niepotrzebnie brałem. I tak będę musiał ściąć jeszcze jedno drzewo. O, fajnie, urosło. Hmm. Tam z tyłu też chyba widzę urosło. Tak? Chyba. Dobra. Mm. To musimy iść jeszcze raz zrobić, żeby było takie wejście. Eee, pach, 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 pach.
Dobra. Chociaż wiecie co, żeby, żeby wziąć wodę, będzie jeszcze problem. No, na razie takie, ale w ogóle tak, na razie małe starczy takie. To po pierwsze, a po drugie jest, będzie problem z... O, to się zrobi jakiś płyt. Będzie problem z wodą, bo nie mamy tyle żelaza, żeby zrobić wiaderko. A, no i tak, trzeba... Wypadałoby zrobić drzwi, nie? I fajnie. O, nie stakują cię. Dobra. Hmm. Ach, kurde, jak, jakoś taki zakręcony jestem w ogóle. No, mamy jedno żelazo, trzeba by gdzieś iść i zebrać, nie? Moment, ile już? trzynaście minut. Spoko. Luzik. Jak wtedy nagrywałem, miałem nagrane pięćdziesiąt minut coś i mi wtedy już mi wyłączyło, więc on już przynajmniej... Nawet to ma swoje plusy, bo ma przynajmniej takie rozeznanie, na ile minut mi starcza miejsce na dysku, nie? Yy, tak, i pewnie sobie teraz myślicie, hmm, jeśli mam na przykładowo pięćset giga na dysku, to ile ten filmik musi zajmować? sześćset giga? Nie, pięćset? Nie, po prostu chodzi o to, że mam jeszcze troszeczkę... Aha. No tak, się ogląda yy, yy, tego blowa na fonie i przesadziła z głośnością chyba. O ile słyszycie. Ale pewnie tak, bo jest to coś głośno. A no tak, jeśli widzieliście na tamtym jeszcze filmiku, mam nadzieję, że oglądaliście. O. No to widzieliście, że znalazłem tutaj e, tą jaskinię i zaliczyłem małego faila, bo chciałem zeskoczyć, a naciskałem Ctrl, kontrola, żeby... E, chciałem zeskoczyć, zobaczyć, czy... Chciałem tak podejść do skraju, nie? I zobaczyć, co tam jest na dole, a zamiast shifta wcisnąłem control, no i spadłem, ale szczęście się nie zabiłem i nikogo tam nie było. Ale... Tak, to tam już widzę. W ogóle... O kur... Oj, przepraszam. Nie, bo tak mi się odbija światło z tego... Ale dobra, nawet mamy tutaj to. Bo odbija mi się światło z... Z okna. Znaczy... No nie światło z okna, bo świ- ok okno nie daje światła, ale... O, fajnie w ogóle. Jak B T W. Ej, ale tam kurde mogą być fajne rzeczy. Oj. Nie dzisiaj!
No. Dobra. Innym razem się pójdzie zrobi taki spe-, zrobię taki specjalny odcinek na to i... Gdzie coś to jest tak jest jeszcze tutaj. Po prostu mi się odbija światło, które daje słońce w oknie i to mnie tak razi. Razi, nie da się oglądać. Znaczy oglądać, nagrywać. E, znaczy, Jezus! Da się patrzeć i nagrywać, ale ciężko jest, żeby coś w ciemnościach tak zauważyć. I to często rozprasza. Oj, biedny Paweł. E, tak, mam na imię Paweł. No. <laughs> O, będzie można nożyce zrobić jeszcze. Na. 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 To zmienia postać rzeczy, jeśli tak. Na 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 na. Nie wiem, czy w ogóle... O Jezus, zmarnowałem <laughs> całe wielkie. Jezus, nie. Tak, jasne, zmarnowałem całe wielkie, znowu musimy się... Nie, cicho, tam jest, tam jest, tam jest. Cicho, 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 żeby nie uciekł. Po cichu, żeby nie uciekł. Tu jest. Tak. Gin, gin we... Dobra. Nie weszło mi. Fajnie, że się expa dostaje za wykopywanie węgla. Miło. Dobra, ale dużo tego... Dużo tego nawet było. O, tu nawet jeszcze jest. Dobra. Para pa pa pa, pa para pa pa pa, para pa pa pa, pa para para pa pa pa. Dobra, przepalimy to. E, e, czekamy, czekamy, czekamy. E, jeśli tak mam czekać, to może... Nie wiem co. Nie wiem, co możemy zrobić.
Na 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 na. Dobra. Koło mnie też jest woda, to co to? Czarna owca, o nie. Sra. Generuje świat, muszę troszeczkę przemulić. Chociaż... Chociaż aż tak nie muli. Jak na przykład J J, e, świętej pamięci, jak J J Joker e, robił tego, e, tą wielką wyprawę, którą miał właśnie zakończyć pierwszy sezon, to też mu wieszało i w ogóle błędy jakieś wywalało, bo tak... W ogóle jestem ciekaw, czy dlatego, że tam z Minecraftem coś, czy ja, bo nie pamiętam, czy on ten problem rozwiązał, czy coś tam wymyślił. Jakiś sposób na to. Ło, już nie mogę biegać. Ło, dużo kaktusów. Dobra, zetniemy parę. Szkoda, że e, na drzewa nie oddziałuje taka jakby grawitacja, tak samo jak na kaktusy. Że się zetnie na... że się na przykład... E, no, no wiecie, o co chodzi, nie? Że się na przykład tutaj zetnie, no to, to do góry nie lata w powietrzu, tylko też schodzi, nie? O, tak samo jak słońce schodzi. Trzeba iść do domu. Run, OrbiT, run! Faster, faster! O Jezu. Taka cisza, bo jestem skupiony, żeby biec. Żeby biec jak najszybciej! Ech, dobra. Dobra, już widzę znajome tereny. O, oła. Już widzę domki, zarysy domków, zarysy czubków, szczytów. Teraz szybko, szybko, szybko musimy do domku dobiec. Jest, jest, udało się. Takie, nie, to jest, powinno być coś takiego, że biegnę, mm, moment. Biegnę, biegnę. No. <laughs> O, czekajcie, wiem, mam pomysła.
Że patrzcie. Biegnę, biegnę, nie? I... I tak, i że, że jakbym się wydygał. Że, wiecie, nie? Biegnę, nie, biegnę, biegnę, biegnę. I takie... I lecę, lecę i tak... I tak uderzam i leżę, nie? O tu wchodzi jakiś gościu. Otwiera tak te, tak te drzwi. Wchodzi i mnie zabija. O właśnie tak. O, tak, wiem, wiem, że to było głupie, wiem. Ale tam widzę już. No i tak właśnie by mnie zabił, nie? Tak, do, dokładnie tak by mnie zabił wtedy ten psychopata. Kolejny psychopata. Get the fuck from me. Stay away from me. O, fajne tutaj nawet. Tak, no nie pomyślałem, będę miał me, me... Idzie ten psychopata. Why the fuck I didn't have my items? No wy ty lol! No co jest, kurde? No to już drugi, drugi raz mi się zdarzyło, jak grałem. Na normalnym. Kurde, nie, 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 po prostu nie. Nie, dobra, ja to jakoś spróbuję, popatrzę w necie, jakoś może mi się to uda odzyskać, nie wiem, dobra, już dwadzieścia pięć minut nagrania, dobra. Zapraszam do drugiego odcinka, e, no w tym odcinku dokończyliśmy budowanie tego domku. No zapraszam do, e, do trzeciego odcinka, do następnego w ogóle. Myślę, myślę, że się wam to spodobało. Taki mały fail, kurde, na, na koniec jeszcze i... No, dobra. No to trzymajcie się i cześć.